Historia obecności obrazu w Zawadzie, jak pisał biskup tarnowski Andrzej Jeż w liście z okazji dzisiejszego jubileuszu, sięga już drugiej połowy XVI wieku. Znajdował się on najpierw na zamku jako prywatna własność szlacheckiego rodu Ligęzów. Wizerunek zasłynął łaskami, jakich przez wstawiennictwo Maryi doznał zarówno sam ród Ligęzów, jak i okoliczni mieszkańcy. Dlatego też pod koniec XVI wieku wybudowano drewniany kościółek, aby w ten sposób umożliwić wiernym dostęp do cudownego obrazu. W połowie XVII wieku Ligęzowie pod wpływem dynamicznie rozwijającego się kultu Matki Bożej Zawadzkiej podjęli inicjatywę wzniesienia murowanej świątyni, by mogła pomieścić stale zwiększającą się liczbę przybywających pielgrzymów. Świadectwa na temat wielu cudów oraz łask otrzymanych za przyczyną czczonej w Zawadzie Matki Bożej sprawiły, że już w roku 1654 biskup krakowski Piotr Gębicki zaświadczył, że jej obraz jest rzeczywiście łaskami słynący.
Ja myślę, że naszą siłą, siłą Polaków jest wciąż żywa wiara, przywiązanie do Kościoła, ale także przywiązanie do tradycji. Tego zazdrości nam wiele narodów, a to świadczy o naszej sile, to się wpisuje w polską kulturę, w polską tradycję, ale także jest nierozerwalnie związane z ponad tysiącletnim wpływem chrześcijaństwa, z którego wyrosła nasza ojczyzna. Znamy swoje korzenie. Wczoraj miałam okazję wysłuchać słów młodego Amerykanina, który powiedział, że nasza historia, historia Polaków jest przepiękna, bardzo dramatyczna, naznaczona krwią bohaterów, bardzo trudna. I mówi, że kiedy się czyta o tej historii, to się wierzyć nie chce, ile Polacy przecierpieli. I powiedział na końcu, ale wy wciąż jesteście, wciąż tu trwacie, wciąż jest Polska. Jest, bo nasze korzenie są bardzo silne. Dzisiaj spotykamy się na uroczystości dożynkowej. Przepiękny obrzęd dożynkowy połączony z drugą uroczystością, stuleciem wielkiego świętego obrazu, koronacją obrazu Matki Boskiej Zawadzkiej.
Dzisiaj dziękujemy. Dziękujemy ludziom, rolnikom, ale także dziękujemy, a może przede wszystkim dziękujemy Panu Bogu, bo rolnicy najlepiej wiedzą, że nie zawsze to, co zasieją, zbiorą. Czasami przyjdzie grad, silna wichura, deszcze, susza. Stąd opatrzność Boża jest nam bardzo, bardzo potrzebna i rolnicy o tym doskonale wiedzą, pamiętają i stąd wszelkie uroczystości dożynkowe rozpoczynają się właśnie od dziękczynienia Panu Bogu, tak jak tutaj. Polska historia pokazuje, że my Polacy bardzo wiele zawdzięczamy polskiej wsi, polskim rolnikom, a także tym, którzy byli przed nami, o czym najlepiej świadczy maksyma ze sztandarów kościuszkowskich: żywią i bronią.
Święty Jan Paweł II stwierdził, że każdy lud, każdy naród, a w niektórych rejonach niemal każde miasto i wieś mają własne sanktuaria maryjne, małe lub wielkie, głęboko związane z dziejami religijnymi, a niekiedy są niejako domem Matki. Wyznaczają etapy postoju i odpoczynku na drodze prowadzącej do Chrystusa. Przed łaskami słynącym obrazem Matki Bożej Zawadzkiej od wielu pokoleń mieszkańcy Zawady i okolic znajdują szczególną duchową przystań na drodze doczesnego pielgrzymowania. Liczne świadectwa na temat wielu cudów oraz łask otrzymanych za przyczyną czczonej w Zawadzie Matki Bożej sprawiły, że już w roku 1654 biskup krakowski Piotr Gębicki zaświadczył, że jej obraz jest rzeczywiście łaskami słynący. Szczególnym potwierdzeniem szerzącego się kultu Matki Bożej była przed 100 laty koronacja obrazu z zawadzkiego sanktuarium.
Matka Najświętsza nas tu sprowadziła w takiej wielkiej liczbie. Nawet w Polsce trudno spotkać już na nabożeństwach tylu ludzi zgromadzonych razem. Dziękuję księdzu biskupowi, że mnie wprowadził w historię, wielką historię tej parafii i obrazu Matki Bożej. A ta historia jest bardzo związana z Krakowem, z biskupami krakowskimi. Kiedyś ta część należała do diecezji krakowskiej. Ze wzruszeniem przybywam, aby po 50 latach sprawować Eucharystię, wspominając wielkiego pielgrzyma do waszej Matki Boskiej.
Nikt wtedy nie myślał, że ten pielgrzym za parę lat stanie się pielgrzymem na całym świecie, Janem Pawłem II papieżem. Przypominamy, tak jak już ksiądz biskup wspomniał go z całym sercem. Prosimy go, aby też i dzisiaj był razem z nami. A on kochał te sanktuaria. I te w archidiecezji krakowskiej, ale także w diecezji tarnowskiej. Zawsze mówił do biskupa Ablewicza, arcybiskupa potem, no ta diecezja jest uświęcona sanktuariami Matki Bożej. Nie tylko. Przecież święty Stanisław też z tej diecezji pochodzi. Dziś na tym miejscu dziękujemy Bogu za to, co dokonało się w Zawadzie 100 lat temu, 8 września 1920 roku. Na skronie Maryi, jej syna, nałożona została korona. On jest królem wszechświata, dlatego należy się mu korona. Ona zaś jest matką króla, a więc przysługuje jej tytuł królowej. Dlatego jej także należą się złota korona. Drogą Maryi do królewskiej godności nie była władza i panowanie, jakie znamy z przykładu możnych i władców tego świata. Jej drogą do królewskiej godności była niewinność, prostota i pokora, pełnienie woli Bożej, jej ofiarna służba. Koronacja wizerunku Matki Bożej to tylko symbol uznania przez nas jej niepowtarzalnej roli w dziejach zbawienia. Wdzięcznością przynieśliście, drodzy bracia i siostry, owoce waszej pracy w polu, ogrodach i sadach, aby je przedstawić Bogu w duchu dziękczynienia. Zanim wrócimy z nimi do domów, prośmy Pana przez przyczynę Najświętszej Marii Panny, Matki Bożej, w cudami słynącym zawadzkim obrazie, aby je pobłogosławił, nagrodził trud pracujących i nakarmił wszystkich głodnych aż do następnych zbiorów.
Szanowni Państwo, w tym momencie trwa poświęcenie tradycyjnych wieńców żniwnych, połączone z procesją dookoła kościoła, a w kolejności wieńce prezentują się następująco. Brzeźnica, KGW Brzeźnica, Brzeźnica Sołectwo, Gminny Zakład Komunalny Brzeźnica, Krucjata Wyzwolenia Człowieka, Parafia Świętej Jadwigi Dębica, Grabiny, Gmina Czarna Tarnowska, Pustynia, Brzezówka, Gmina Ropczyce, Brzyzna, Gmina Ropczyce, Ropczyce Witkowice, Ropczyce Witkowice 2, Wrocanka, Gmina Miejsce Piastowe, Parafia Najświętszego Serca Latoszyn, Męski Różaniec, Pustków Osiedle, Klub Seniora, Pustków Osiedle, Działkowicze, Łęki Dolne, Gmina Pilzno, Parafia Gumniska, Klub Seniora.
Szanowni Państwo, ja naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem dzisiejszego dnia. Byłam na wielu dożynkach, ale muszę Państwu powiedzieć, że dożynki podkarpackie są naprawdę wyjątkowe. Bardzo dziękuję za ten chleb. Bardzo dziękuję za Państwa ciężką pracę. Bardzo dziękuję za tak liczną obecność. Nigdy wcześniej nie widziałam tak wielu wieńców, tak fantastycznych. To jest Państwa inwencja, Państwa praca. Ja naprawdę chciałabym Wam powiedzieć, że jesteście wyjątkowi. Zasługujecie na najwyższe słowa uznania, podziękowań. Bez Was nie byłoby Polski. Wy byliście, jesteście i będziecie ostoją i polskiego narodu, i polskiego państwa. Będziemy robić wszystko. Będziemy robić wszystko, żeby tego chleba nigdy nie zabrakło, ale chciałam przy okazji, widząc przed sobą panią i pana starostę dożynek, powiedzieć, że możecie państwo być naprawdę z siebie dzisiaj bardzo dumni. To jest czas, kiedy się dziękuje rolnikom, ale kiedy to jest również czas tego, żeby poczuć prawdziwą dumę. Robicie coś państwo wyjątkowego. Jeszcze raz nisko się państwu kłaniam. Bardzo dziękuję za ten chleb i oby nigdy nam go nie zabrakło, ale jak znamy polskich rolników i tych, którzy byli wieki przed wami, to w czasach najtrudniejszych udawało nam się przetrwać właśnie dzięki polskiemu rolnikowi i wierzę, że tak będzie zawsze. Bardzo Państwu dziękuję i wszystkich serdecznie pozdrawiam. Świętujcie dzisiaj Państwo, bo naprawdę na to zasługujecie. To jest Wasze święto. Dziękuję.
Bardzo proszę pana marszałka Władysława Ortyla o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, pragnę bardzo serdecznie podziękować za to, że mogłem dostąpić dziś tego zaszczytu i podzielić ten chleb, który jest trudem pracy rąk podkarpackich rolników. Jak zawsze co roku się spotykamy, dziękujemy Bogu, dziękujemy wszystkim, którzy pracowali bardzo sumiennie, bardzo pracowicie przez cały rok. Chcemy, aby ta troska o to bezpieczeństwo żywnościowe kraju, bezpieczeństwo żywnościowe naszych mieszkańców miała cały czas taki sam poziom. Wiemy, że rolnik pracuje bardzo ciężko. Wiemy, że jego trud niejednokrotnie jest niedoceniany. Wiemy też, że musi zabezpieczyć dla nas wszystkich żywność, zabezpieczyć dla nas to bezpieczeństwo żywnościowe. Myślę, że dziś ta piękna, podniosła uroczystość naszych 20. podkarpackich dożynek, połączona wspaniałą, piękną uroczystością koronacji, stulecia koronacji Matki Boskiej z Zawady, jest takim pięknym dopełnieniem tego trudu i wszystkich działań, które nas tutaj łączą. Tak jak na ten chleb musi się złączyć wiele ziaren, tak samo i my wszyscy łączmy się w trudzie na rzecz naszej małej ojczyzny, Podkarpacia ukochanej i także naszej umiłowanej ojczyzny Polski. Szczęść Boże!